Czy wiesz, że Polska ma najgorszy dostęp do antykoncepcji w całej Europie? U nas jest nawet gorzej niż w Rosji, na Białorusi czy na Węgrzech. Jak do tego doszło i czy jest jakakolwiek szansa, że będzie lepiej? Obejrzyj do końca, jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o tym, jak w Polsce wygląda dostęp do antykoncepcji. Od dwa tysiące siedemnastego roku wydawane jest takie zestawienie porównujące dostęp do antykoncepcji w czterdziestu siedmiu krajach Europy i pojawia się ono w postaci takiego atlasu nazwanego Atlasem Polityki Antykoncepcyjnej. Od dwa tysiące dziewiętnastego roku Polska nieprzerwanie zajmuje w nim ostatnie miejsce. Atlas opracowywany jest przez Europejskie Forum Parlamentarne do spraw praw seksualnych i reprodukcyjnych i bierze pod uwagę takie czynniki jak finansowanie i doradztwo w sprawie antykoncepcji oraz dostęp do rządowych informacji na temat antykoncepcji. Wyniki publikowane są w postaci takiego atlasu i są przedstawiane w formie procentowej, gdzie sto procent oznacza najlepszy, pełny dostęp do antykoncepcji, a jeden procent to najgorszy wynik. W Polsce w tym roku dostęp do antykoncepcji oceniono na trzydzieści trzy przecinek cztery procent, a wartość czterdzieści procent Polska przekroczyła tylko dwa razy w dwa tysiące siedemnastym i w dwa tysiące osiemnastym roku. Na przedostatnim miejscu znajdują się Węgry z wynikiem czterdzieści procent, nieco wyżej jest Rosja czterdzieści dwa przecinek osiem procent i Białoruś czterdzieści cztery przecinek cztery procent. Liderami rankingu są zaś Luksemburg oraz Wielka Brytania z wynikiem około dziewięćdziesiąt cztery procent i Francja z wynikiem dziewięćdziesiąt trzy procent, gdzie niedawno do konstytucji wpisano prawo dla kobiet do przerywania ciąży. Ale dlaczego sytuacja w Polsce jest aż taka dramatyczna? Otóż mamy słaby dostęp do środków antykoncepcyjnych w ramach publicznej opieki zdrowotnej, nie mamy żadnych ułatwień w dostępie ani refundacji antykoncepcji dla osób młodych czy w trudnej sytuacji życiowej. No i nie istnieje u nas nawet w kraju żadna rządowa inf-, strona internetowa, która miałaby zweryfikowane informacje na temat antykoncepcji. W tym roku, e, twórcy raportu, mm, przygotowali jeszcze na wniosek Federy taką dodatkową symulację, e, która sugeruje, że tak naprawdę wdrożenie chociażby takich podstawowych rozwiązań, które już obowiązują w większości krajów Europy Zachodniej, mogłoby podnieść naszą rangę, e, do kategorii krajów, w których dostęp do antykoncepcji jest uznawany za dobry, z takim potencjalnym wynikiem wahającym się w okolicach siedemdziesięciu procent. Byłoby to możliwe, e, gdybyśmy chociaż częściowo pokrywali środki, koszty środków antykoncepcyjnych przez N F Z, gdyby refundacja antykoncepcji była, wsparciem dla osób młodych oraz niektórych grup w trudnej sytuacji życiowej. No i gdybyśmy znieśli wymogi zgody rodziców na antykoncepcję w przypadku osób niepełnoletnich. No to się wydają takie podstawy i wydaje mi się, że teoretycznie no niewiele nam trzeba, żebyśmy może w przyszłym roku w końcu awansowali z tej ostatniej pozycji. No ale ja obecnie trochę w to wątpię, zwłaszcza że tak teoretycznie niewielka zmiana, jak wreszcie wprowadzenie ustawy, która znosiłaby istniejący od dwa tysiące siedemnastego roku obowiązek posiadania recepty na antykoncepcję awaryjną, może zostać zawetowany przez prezydenta. Film nagrywam piętnastego marca i czytałam dzisiaj rano, że minister zdrowia Izabela Leszczyna powiedziała, że jeśli prezydent Andrzej Duda nie podpisze ustawy, no to ona wdroży plan B i tak czy owak od pierwszego maja mam, możemy mieć nadzieję na to, że będzie obowiązywać inne prawo. A przy okazji przypomnę, że ustawa dotyczyła zniesienia obowiązku posiadania recepty na antykoncepcję awaryjną dla osób powyżej piętnastego roku życia, ale tylko na leki na bazie jednej z dwóch obecnie dostępnych substancji czynnych. I przypomnijmy, antykoncepcja awaryjna zapobiega zapłodnieniu poprzez blokowanie lub opóźnienie owulacji. Dlatego jej skuteczność zależy od czasu i może być przyjęta maksymalnie do stu dwudziestu godzin od współżycia, no a im szybciej zostanie przyjęta, tym większa skuteczność leku. No i też właśnie dlatego tak ważne jest, żeby znieść tą konieczność posiadania recepty, bo to ogranicza ten czas przyjęcia tabletki. No a jak wszyscy doskonale wiecie z własnego doświadczenia, w Polsce umówienie się do lekarza w przeciągu kilkudziesięciu godzin no jest praktycznie albo niemożliwe, albo bardzo mocno ograniczone, bo to trochę zależy od tego, gdzie mieszkamy, jaki mamy dostęp do opieki medycznej i ile mamy pieniędzy. A kiedy już pacjentka uda się do gabinetu lekarza, no to przed zapisaniem recepty na antykoncepcję awaryjną lekarz nie wykonuje żadnych badań. Poza tym taką receptę można otrzymać nawet podczas wizyty online, gdzie lekarz może co najwyżej zebrać od pacjentki wywiad. I to pokazuje, że nie ma żadnych medycznych przesłanek do tego, aby ta forma antykoncepcji w ogóle była przepisywana na receptę. Taka wizyta, niezależnie od tego, jak się odbywa, czy stacjonarnie, czy online, no pozwala może zarobić lekarzom, którzy przyjmują prywatnie, ale dla kobiet to jest zupełna strata czasu, dodatkowy stres, no i jednocześnie spadek, potencjalny spadek na to, że szansy na to, że tabletka okaże się skuteczna. I dodatkowo no, ten przepis dzieli kobiety na te, które mają odpowiednie środki finansowe i mogą się czuć trochę bardziej bezpiecznie, no bo mogą iść sobie na wizytę prywatną czy online, no ale też na takie kobiety, które tych środków nie mają i przez to mają dużo bardziej ograniczony dostęp do tego typu antykoncepcji. Musimy poczekać i zobaczyć, czy prezydent podpisze ustawę, jednak sam powiedział, że nie podpisze ustawy wprowadzającej niezdrowe, chore i niebezpieczne dla dzieci zasady i większość komentatorów przewiduje, że on tej ustawy nie podpisze.
Ale dlaczego? No bo prezydenta mierzi wiek pacjentek. No jak to? Piętnastolatka bez wiedzy rodzica może iść do apteki i wydać bardzo duże pieniądze, zaznaczmy, na antykoncepcję awaryjną. Przecież to się nie mieści w głowie. No ale jakoś prezydenta już chyba nie dziwi sam fakt, że w świetle prawa ta sama osoba może legalnie współżyć. Wiek zgody, czyli ustalony prawnie minimalny wiek, od którego dana osoba jest uznana za zdolną do wyrażenia ważnej prawnie zgody na czynności seksualne z inną osobą, no to w Polsce wynosi piętnaście lat. Czy ta granica piętnastu lat jest dobrą granicą, to jest zupełnie inna dyskusja. Ale jeżeli mamy taki w Polsce właśnie wiek zgody, no to uważam, i jest to dla mnie absolutnie logiczne, że te same osoby powinny mieć dostęp do wszelkich usług czy działań, które pozwolą im na bezpieczne współżycie. No i obecnie mamy taką sytuację w Polsce, że nastolatki między piętnastym a osiemnastym rokiem życia mogą same decydować o współżyciu, ale nie mogą decydować o tym, żeby robić to bezpiecznie. I wymyśliłam sobie takie porównanie, że to trochę tak, jakbyśmy tym nastolatkom powiedzieli, że owszem, mogą wsiąść do samochodu i odbyć podróż bez rodziców, w sypialni rodziców no też raczej nie ma, ale zabronilibyśmy im samodzielnie zapiąć pas bezpieczeństwa. Powiedzielibyśmy, że jeżeli chcesz bezpiecznej podróży, no to wymagana jest zgoda i obecność Twoich rodziców. Moim zdaniem to jest prosty sposób na wypadek. I wiem, że może to porównanie nie jest idealne, ale wydaje mi się, że ma wiele zbieżności z obecną sytuacją, która dotyczy właśnie nastolatków w Polsce. Bo pamiętajmy, w Polsce piętnastolatka może wyrazić świadomą i ważną zgodę na współżycie, ale nie może iść sama do ginekologa na badanie. W przypadku nastolatek pomiędzy szesnastym a osiemnastym rokiem życia potrzebna jest tak zwana podwójna zgoda i to oznacza, że na wszelkie działania podejmowane przez lekarza musi być zgoda zarówno rodzica, jak i pacjentki, czyli nastolatki, rodzica czy oczywiście opiekuna prawnego. Natomiast nastolatki, które jeszcze nie skończyły szesnastu lat, no to tutaj jest wymagana tylko pojedyncza zgoda i to jest zgoda opiekuna prawnego. Nastolatki mogą wyrazić swoje zdanie, ale przynajmniej w kontekście prawnym ono nie jest brane pod uwagę. Ale nastolatki nie tylko nie mogą iść same do lekarza, ale nie mogą też same zdecydować o tym, czy chcą zastosować antykoncepcję hormonalną. W tym przypadku również lekarz może wystawić receptę, ale ta recepta musi się odbyć za zgodą opiekuna prawnego nastolatki. No i ostatecznie, nawet jeżeli nastolatka jest zagrożona niechcianą ciążą, no to też sama nie może zakupić antykoncepcji awaryjnej, znowu musi mieć receptę, a na receptę musi wyrazić zgodę rodzic. I porównując to do tego przykładu z samochodem, no ja to widzę mniej więcej tak, że nastolatka nie chce informować rodziców o tym, że odbywa podróż, Decyduje się na wsiąście do samochodu, nie zapina pasów bezpieczeństwa, dochodzi do wypadku i nastolatka nie może sama zadzwonić po pomoc, tylko musi najpierw poinformować swoich rodziców i to oni będą decydować, co będzie dalej. No, ja jak o tym myślę, to muszę przyznać, że trochę mi się nie mieści w głowie, że tak bardzo zaniedbaliśmy bezpieczeństwo e, polskich nastolatków. Jeszcze przy okazji tego tematu chciałam zwrócić Waszą uwagę na jedną dosyć dużą niesprawiedliwość, jeśli chodzi o dostęp do antykoncepcji w Polsce, o którym być może nie wiecie. W ujęciu globalnym najpopularniejszą metodą antykoncepcji na świecie jest sterylizacja kobieca obejmująca zabieg podwiązania jajowodów. I dane O N Z wskazują, że w dwa tysiące dziewiętnastym roku wśród kobiet, które stosują jakąkolwiek formę antykoncepcji, jedna czwarta zdecydowała się właśnie na ten zabieg, co oznacza, że dwieście dziewiętnaście milionów kobiet poddało się temu zabiegowi. Tymczasem w Polsce sterylizacja kobieca jest zabroniona, nawet za świadomą zgodą pacjentki. Czyli dorosła kobieta w Polsce nie może sama o sobie zdecydować i żaden lekarz nie może przeprowadzić takiego zabiegu, mimo tego, że w skali światowej, w skali globalnej jest to najczęstsza metoda antykoncepcji. Męski odpowiednik tej metody, czyli wazektomia, jest legalny i dostępny, chociaż jest on dostępny tylko w gabinetach prywatnych. No bo to przecież jest oczywiste, że polscy mężczyźni wiedzą, co robią i mogą myśleć za siebie, a kobiety już niekoniecznie. To już wszystko na dziś, co dla Was przygotowałam. Bardzo Wam dziękuję za Wasz czas. Jeśli uważacie, że ten film był interesujący, no to proszę Was o pozostawienie kciuka do góry, o subskrypcję kanału. To wszystko jest bardzo ważne dla algorytmu YouTube'a i dzięki temu być może uda mi się rozwinąć ten kanał nieco szybciej, więc będę naprawdę bardzo wdzięczna, jeżeli zostawicie po sobie jakiś ślad. A jeśli macie jakieś pytania do tego materiału, no to również zapraszam Was do zadawania ich w komentarzach. Zaletą takiego małego konta jest to, że mam czas przeczytać wszystkie te komentarze, zastanowić się i odpowiedzieć na Wasze pytania. A jeśli chcecie w końcu znaleźć odpowiedź na odwieczne pytanie, czy ćwiczenia fizyczne pomagają w odchudzaniu, to obejrzyjcie mój ostatni film, który gdzieś tutaj pojawi się na ekranie. Dzięki, że jesteście ze mną i do następnego.